Hard. Wanna be a first and wanna be a last. Wanna be a ranger, rise from the dust. I will be a shoulder, I will be a friend. I will be the one who'll love you till the end.
Cześć, witam wszystkich w drugiej części poświęconej rozmowie na temat chorób nowotworowych i sposobom zapobiegania ich oraz leczenia, także w kontekście zastosowania głodówki. Ja od razu mówię lekarzem, tak jak wielokrotnie mówiłem, nie jestem i ta notacja, którą czytacie, proszę ją dokładnie przeczytać. Natomiast to, co mam do powiedzenia, możecie uznać za wartościowe lub nie, zależy to od Was. Te teorie, czy te wszystkie rzeczy, o których Wam mówię, to nie są moje własne tylko i wyłącznie teorie, to są po prostu oparte na badaniach naukowych. To, co jest ważne, ja w pierwszej części mówiłem o tym, wytłumaczyłem, na czym polega w sposób taki bardzo krótki, bardzo dostępny dla każdego, czym jest choroba nowotworowa, jakie są czynniki zagrożenia, jakie są nasze systemy obronne, jak to wszystko mniej więcej się odbywa, więc zainteresowanych odsyłam do pierwszej części, ale mówiłem też o tym, że chciałbym zwrócić szczególną uwagę w dzisiejszej części, czyli w tej drugiej właśnie, którą nagrywam, na temat tego, jak ważne jest nastawienie psychiczne do leczenia choroby nowotworowej, ale choroby też w ogóle, bo skuteczność leczenia w ogóle wynika w bardzo dużej mierze z nastawienia do zaordynowanego leczenia. I teraz chciałbym Wam powiedzieć może od tego zacząć, że ja sam jestem osobą, która skuteczność nastawienia, to jak byłem nastawiony do leczenia, wpływało na to w zasadzie jaki efekt leczenia był. Ja po pierwszym roku studiów miałem wypadek na motocyklu, miałem złamanie kości, takie poważne z przemieszczeniem, wszystko było mocno porozwalane, w związku z czym zaraz po wypadku zostałem odwieziony do szpitala, gdzie wiadomo, wtedy nie było czasu na wywiad, nawet z anestezjologiem człowiek wtedy nie rozmawia, tylko po prostu jest kładziony na stół, wszystko co trzeba robi się natychmiast, więc zostałem poskładany, została kość połączona takim zespoleniem metalowym, no i pobrano też przeszczep z talerza kości biodrowej, tam po prostu wióry kostne się pobiera po to, żeby obsypać troszeczkę, żeby <clears throat> polepszyć efekt leczenia, skuteczność tego leczenia. No i po tym moim leczeniu szpitalnym 3, 3, 4 czy 5 dni później, już nie pamiętam, bo to było kilka lat temu jednak, wyszedłem ze szpitala z zaleceniem 8 tygodni gipsu, później do kontroli. Po 8 tygodniach nie ruszania tą ręką kompletnie, przyszedłem do kontroli, rozcięty gips, prześwietlenie, no wsadzamy pana na kolejne 4 tygodnie. No, odpękałem te 12 tygodni, nikogo nie interesowało w ogóle, czy jest mi z tym dobrze, czy źle, w związku z czym po 12 tygodniach, no jakiś tam minimalny wzrost, te mostki kostne były, więc minimalny wzrost był, no to mówiłem, dobra, no to człowieku sobie pójdziesz teraz, zostawiając tą blachę.
Tak się złożyło, że po wyciągnięciu tej blachy nikt ze mną też niespecjalnie chciał rozmawiać. Odczekałem ładnych kilka miesięcy i poszedłem na trening. Rozwaliłem rękę po raz kolejny, tak? Drugi raz z rzędu rozwaliłem rękę. Znowu do szpitala, 2 dni czekałem do operacji i jedyna osoba, która wówczas ze mną porozmawiała, to był anestezjolog, który przyszedł zapytać, czy nie mam żadnych uczuleń, etc., etc. No i znowu kierunek stół, operacja, zespolenie tym razem na druty wzdłuż kości i wypisany do domu po kilku dniach z zaordynowanymi 8 tygodniami w gipsie. Wszystko pięknie, po 8 tygodniach przychodzę, niestety nie ma wzrostu, no to kolejne 4 tygodnie, dalej nikogo nic nie interesuje, proszę się męczyć 4 tygodnie. Przyszedłem i jeszcze kolejne 2 tygodnie miałem przeciągnięte, więc miałem blisko 16 tygodni rękę w gipsie, no i był jakiś tam wzrost. I teraz, no, myślałem, że jest dobrze. Odczekałem kolejny rok, kompletnie nic nie robiąc, pozbawiając siebie szansy w startach gdzieś tam, do których się przygotowałem, zawodów i tak dalej. No, taka próba zrobienia jakiejkolwiek kariery sportowej mi uciekła przez te wszystkie perypetie, no ale się z tym pogodziłem, chciałem być zdrowy. I z tak już moim rok później zdaniem wyleczoną ręką pojechałem sobie do pracy do Niemiec jako student na wakacje, no i niestety tak się trafiło, że po raz kolejny złamałem tam rękę w sposób w ogóle, nie robiąc absolutnie nic nadzwyczajnego, po prostu ręka została złamana. I nie czekając na nic zostałem przyjęty w klinice niemieckiej. Teraz słuchajcie, jakie jest podejście w klinice niemieckiej. Po pierwsze, zebrało się konsylium lekarskie, na które specjalnie przyjechał pan ordynator, ponieważ stwierdzono, że skoro 2 razy leczenie nie było wystarczająco skuteczne, to trzeba to przedyskutować. W związku z czym ci państwo się zebrali, przedyskutowali mnie, po czym zostałem zaproszony na rozmowę z panem ordynatorem. Pan ordynator wytłumaczył mi po pierwsze, jak będzie wyglądał kolejna operacja, jakie będą elementy, jakiej skuteczności się oczekuje. Wszystko zostało mi przedstawione od A do Z. Rozmowa tak, w języku angielskim, po czym, no ja tak tego słuchałem, trochę mówię, ktoś w ogóle chce ze mną rozmawiać, fantastycznie, dobrze, że będę wiedział, co się ze mną dzieje, ale po tym pan ordynator zapytał mnie, czy pan w to wierzy, że my zrobimy to dobrze. <laughs> Ja, nauczony polskim doświadczeniem, mówię, panie doktorze, no jakie to ma znaczenie? Przecież to państwo wiecie najlepiej, co robicie. On mówi, o nie, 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 nie. Mówi, proszę pana, pan musi wierzyć, że my to zrobimy dobrze, bo my to naprawdę zrobimy dobrze. I to takie specyficzne uczucie, że komuś ufasz, automatycznie nakręciło mnie bardzo pozytywnie. I samo leczenie, sama operacja była zrobiona praktycznie, później oglądałem też porównanie zdjęć rentgenowskich, rodzaju użytego zespolenia i tak dalej, przy pierwszym razie jak przy trzecim razie, czyli pierwszy raz w Polsce, to samo co trzeci raz w Niemczech. <clears throat> No co, umiejętności takie mają ci państwo różne, że aż tak się to różniło, wyglądało praktycznie identycznie to zespolenie, ale po kilku dniach został gips rozcięty, Nie tylko po to, żeby oglądać ranę, tak jak w Polsce, czy te wszystkie zaszycia, czy to wszystko się ładnie goi i czy nic się nie dzieje, ale po to, żeby już mnie w pierwszych dniach rehabilitować. Nastawienie moje było do tego, co się działo w Niemczech, zupełnie inne. Słuchajcie, to było wiele lat temu. W tym momencie nie mam absolutnie, absolutnie żadnego problemu z tą ręką. Ja zapomniałem, że ten problem w ogóle był. Dla mnie osobiście ogromnym sukcesem ja odczułem po pierwsze różnicę psychiczną w tym, jak ktoś mnie nastawia do leczenia i po co mi to leczenie zastosował, między tym, że ktoś mnie wziął i mi to po prostu dał. Taka jest ogromna różnica. I ta różnica tkwi też w fizjologii, a o tym to dopiero dojdziemy do tego. Druga taka sprawa, o której chciałem Wam powiedzieć, to jest fenomen placebo. Na czym polega placebo? Jeżeli bada się skuteczność leku, to ma się lek autentyczny, którego skuteczność badamy, oraz placebo. Placebo wygląda identycznie jak, nie wiem, ta tabletka, pigułka, cokolwiek tego leku, którego skuteczność badamy i to będzie się podawać pacjentowi, patrząc, jak zmieniają się jego wyniki badań, jaki jest skutek leczenia takiego. I teraz, żeby nie mieć wpływu na to, jakie jest nastawienie pacjenta, ponieważ nauka świetnie o tym wie, że to bardzo zmienia skuteczność leczenia, zaraz do tego dojdziemy, robi się tak zwaną podwójnie zaślepioną próbę. Podwójne zaślepienie próby polega na tym, że pacjent nie wie, co dostaje, bo gdyby wiedział, że dostaje oszustwo, automatycznie miałby inne do tego nastawienie. Po drugie, co ciekawsze, podwójne zaślepienie próby polega na tym, że nie wie lekarz, co podaje pacjentowi. Bo gdyby wiedział, to mógłby w sposób podświadomy, nieświadomy wpłynąć na przekaz do pacjenta, na cokolwiek, nawet na interpretację, wyobraźcie sobie, wyników badań tego pacjenta. Dlatego lekarz nie może wiedzieć, co podaje. I co się dzieje? No coś, co nie jest w ogóle lekiem, ma wykazany jakiś procent skuteczności. Czyli gdzie to zachodzi, te wszystkie elementy, gdzie to się dzieje? To się dzieje tylko i wyłącznie tutaj, ponieważ pacjent wierzy, że mu dano jakieś lekarstwo nowe, może dopiero na nowo badane. Siła wiary w to, co dostaje, daje efekt terapeutyczny. To jest ogromnie ważne. I czy ma to uzasadnienie fizjologiczne? Oczywiście, kochani, że ma. Jest coś takiego jak, załóżmy, stres, tak? Wiadomo, osoba, która przerażona jest tym, że zachorowała na chorobę nowotworową, automatycznie jej współczynnik stresu szybuje do góry. To jest po prostu ciągłe zamartwianie się. O ile w naszym układzie fizjologicznym, w naszym normalnym życiu chwilowy stres jest dobry, bo pozwoli nam zmobilizować mięśnie, uciec, cokolwiek, o tyle przewlekły stres jest potwornie zły dla naszego systemu immunologicznego, systemu obronnego naszego organizmu. A nie jest to przypadek. Jest coś takiego jak kortykosteroidy. Kortykosteroidy wytwarzają się właśnie z powodu stresu. One praktycznie albo ograniczają też rozwój limfocytów, tak, to są nasze właśnie ciała obronne, limfocyty T czy limfocyty NK, takie tak zwane natural killers, które mają ogromne znaczenie w przeciwdziałaniu chorobie nowotworowej, żeby pewne procesy nowotworzenia nie zaszły za daleko, ale także w leczeniu choroby nowotworowej. Ja wiem, że normalnie chemioterapia polega na zgruzowaniu, tak kolokwialnie mówiąc, naszego systemu immunologicznego, odbudowywaniu go na nowo. Natomiast przygotowanie to, co my sami możemy dla naszego systemu odpornościowego zrobić, żeby nie zapaść na chorobę nowotworową albo pomóc sobie na wczesnym etapie leczenia, czy nawet na tym już zaawansowanym etapie leczenia, to jest właśnie zadbanie o nasz system immunologiczny. I te kortykosteroidy, one działają immunosupresyjne. Ja mam nadzieję, że to są po prostu sformułowania, natomiast postaram Wam się wytłumaczyć. One powodują, że nasz system odpornościowy poniekąd jest zabijany, osłabiany. A to jest to, czego dokładnie nie potrzebujemy w przypadku jakiejkolwiek choroby. One mają zastosowanie, te leki, nie wiem, chociażby w przypadku przeszczepów, tak? Żeby nie było odrzutu przeszczepu, to ten system immunologiczny, żeby jak najmniejszą miał <clears throat> możliwość rozpoznawania obcych ciał, obcych narządów czy czegokolwiek, no to po prostu troszeczkę go ogłupiamy. Ale w przypadku leczenia faktycznie choroby, nawet nowotworowej, ważne jest, żeby nasz system immunologiczny był perfekcyjny, na tyle, na ile może być na tym etapie. To jest ogromnie ważne, więc widzicie, że ta fizjologia stresu ma faktycznie wpływ na to, co zachodzi na etapie skuteczności leczenia. <clears throat> Teraz co ma do tego wszystkiego głodówka? Głodówka ma do tego bardzo dużo, ponieważ ja na swoim materiale wcześniejszym mówiłem o tym, że podsumowując po prostu całą przemianę psychiczną, jaką zachodzi się na głodówce, to po pierwsze nasz układ wegetatywny na głodówce bardzo, bardzo przysiada. Człowiek ma bardziej przejrzyste myśli, jest w stanie lepiej funkcjonować. Jeżeli do tego dołączamy spacery, jeżeli do tego dołączamy jeszcze na przykład jakieś medytacje, bo to jest bardzo wskazane na głodówce, żeby medytować sobie, żeby mieć ten czas, ponieważ nasz kierunek psychiczny na głodówce, czy po zakończeniu głodówki jest taki, że my jesteśmy troszeczkę bardziej zespoleni z naturą, jeżeli się stosujemy do tego wszystkiego, jesteśmy troszeczkę bardziej wyluzowani, spokojniejsi, pogodzeni i jesteśmy w stanie lepiej reagować. Jeżeli to umiemy wykorzystać pod kątem nastawienia do walki z chorobą, to jesteśmy automatycznie o kilka kroków przed tymi, którzy tego nigdy nie zrobią, bo nigdy nie będą chcieli tego zrobić. Inna sprawa, że medytacja jest skuteczniejsza przy głodówce, no bo po prostu mniej dokucza nam zachcianek z różnych układów naszego ciała. Ciało jest spowolnione, tak, i to czemuś dobremu służy. Czemu to jeszcze służy? Bo głęboka medytacja w połączeniu na przykład z głodówką świetnie wpływa na to, jak jest utlenione tkanki naszego ciała, jak jest dotleniony organizm. A mówi się, że pewien stopień niedotlenienia komórki wpływa na to, jakiejkolwiek komórki, wpływa na to, że ona <clears throat> dostaje efekt, może zostać uszkodzona i może stać się komórką nowotworową. Także połączenie głodówki w tym kontekście z medytacją jeszcze i z nastawieniem do leczenia może dać bardzo, bardzo dobry efekt. Jeżeli nawet nie włączycie samej głodówki, to absolutnie samo nastawienie może zdeterminować efekt, jaki będzie z zastosowanego leczenia. To chciałem Wam przekazać. Chciałem, żebyście mieli pełną świadomość. To jest coś, co jest niedoceniane w ogóle w świecie medycyny wystarczająco, bo to, że to się dzieje, to wiemy. Natomiast czy ktoś z tego korzysta? Nie bardzo. Wszędzie, w bardzo dobrych klinikach, osoby, które są poddawane leczeniu, na przykład na chorobę nowotworową, mają konsultacje psychologiczne na najwyższym poziomie i to jest coś, czego nie wolno przegapić. Po to, żeby ich nastawienie było pozytywne. Po to, żeby zamiast jakiegoś kancerogennego czynniku stresu wytworzyć radość u tego człowieka, spowodować, żeby on się cieszył, żeby on chciał walczyć i dać dodatkowego kopniaka do walki z chorobą. Tam ci ludzie w tych dobrych klinikach, oni żyją normalnie, oni może nawet dostrzegają uroki życia dużo bardziej niż w normalnym życiu funkcjonowali i na tym polega duża część fenomenu skuteczności leczenia. Zastanówcie się, czy widzieliście kiedykolwiek kogokolwiek, kto wyszedł z sukcesem z choroby nowotworowej i mówi, no w zasadzie to nie wiedziałem, czy ja z tego wyjdę, w sumie to nie wierzyłem. Jeżeli takie przypadki są, to one są naprawdę skrajne. Wygrywają ci ludzie, którzy mogą śmiało powiedzieć po zakończeniu, po skutecznym wyleczeniu, że słuchajcie, po prostu to była determinacja, to była moja walka, to było moje nastawienie. Dlatego Wam chciałem o tym powiedzieć, żebyście to wszystko wiedzieli. No i możecie zrobić z tą wiedzą po raz kolejny co chcecie. Przed nami kolejny trzeci odcinek. Ja z tego miejsca na razie się żegnam, ale jeszcze raz podkreślam, nastawienie psychiczne robi robotę praktycznie w każdym calu naszego ciała i na każdej części leczenia. Trzymajcie się ciepło i się dobrze nastawiajcie. Na razie, hej. Kochani, szybciutka dogryweczka, bo po raz kolejny zapomniało mi się coś. Tak jak w poprzednim materiale. Ja powiedziałem wam o tym, jaka jest skuteczność placebo i że ta skuteczność jest niezaprzeczalna. Ale jest jeszcze coś takiego jak homeopatia. Ja w stosunku do homeopatii nie mam, w sensie ani pozytywnego, ani negatywnego. Natomiast to, czemu nie da się zaprzeczyć, to przynajmniej w wielu badaniach, to, że jest potwierdzona skuteczność homeopatii. I teraz z punktu widzenia biologa, farmaceuty, kogokolwiek, może być tak, że Krzywo się patrzą, tak? To stanowiska są bardzo podzielone. Natomiast no, ciężko dyskutować z tym, że jest pewna skuteczność. Co różni homeopatę od lekarza? Czy lekarz może być homeopatą? No jak najbardziej. Natomiast co różni ich w podejściu? Podejście jest takie, że ja przychodząc do lekarza mówię, doktorze, boli mnie to i to, czy mam taki i taki objaw, symptom choroby, w związku z czym pan doktor szybko stawia diagnozę, zazwyczaj zajmuje to 15 minut czy 20, jeśli nie potrzebuje mnie skierować dalej, no i jakieś zastosowuje leczenie. To, co robi homeopata, to jest zupełnie inna bajka, bo homeopata szuka przyczyn znacznie głębiej. Nawet jeśli połowa jego wywiadu prowadzi pozornie donikąd, co wcale nie jest prawdą, to tak naprawdę poziom wysłuchania pacjenta i próby z holistycznego, takiego całościowego spojrzenia na pacjenta jest zupełnie inny. Jeżeli bólów migrenowych ja się będę doszukiwał w postaci jakiejś z powodów chociażby stresów i podobnych rzeczy, ten sam wywiad prowadzi po prostu do tego, że pacjent wysłuchany czuje się lepiej zrozumiany, w związku z czym nawet, w cudzysłowie, nie ujmuję lekom homeopatycznym czy produktom homeopatycznym, nawet zastosowanie czegoś, co by było placebo, moim zdaniem da lepszy efekt niż standardowy lek. Chodzi o to właśnie, jak psychika i nastawienie psychiczne i to, że ktoś chce mnie bardzo dogłębnie zdiagnozować, wysłuchać i zastosować dobre leczenie, jest po prostu siła tego jest ogromna. I to jest tylko ta właśnie mała dogrywka, bo patrzcie, że pozornie nieistotne rzeczy mające odzwierciedlenie faktycznie w wynikach skuteczności bardzo często wynikają z nastawienia psychicznego. I pamiętajcie, nawet lekarze nie mogą wiedzieć czasami, co podają pacjentowi, bo by mogli mieć podświadomy wpływ na to, jaka będzie skuteczność. Rozumiecie? No myślę, że to jest wystarczający argument do tego, żeby uwierzyć w siłę naszego umysłu i w siłę nastawienia w skuteczności leczeniu choroby. Jakiejkolwiek choroby, w tym choroby nowotworowej. No to pozdrawiam, już bez kolejnych dogrywek. Na razie, cześć.
I've been hurt enough not to give much.